Trochę nie, zimno. Lecimy. No, musicie mi pomóc. Kto szampana otwiera?
Ja, gdzie wódka?
Koniec. Wódki nie ma. Menelix. Gdzie procenty? Lecimy! Obelix.
Depuis le temps qu'on voit trimballer ton menhir, l'amour te fait rougir, mais rien ne te fait vieillir.
Otwieraj. Bardzo minę.
Qu'est-ce qu'on va faire, dis-nous, qu'est-ce qu'on va devenir quand tu seras trop vieux, pas de vieillir?
Łukasz, bliżej statyw.
Qui va nous protéger et livrer les menhirs?
Na ziemi go daj.
Va bien falloir que tu penses à te reproduire.
Nie, trzymaj na stole. No dobra.
Oczywiście sprzątamy po sobie. Reklamówkę daj.
Reklamówka. Ale przypał! Ludzie się patrzą, co on robi na ulicy, ty. Siema! Widzowie jadą!
Dawaj reklamówkę jaką. Wysyp to.
Pomóżcie mi coś zrobić!
Wysyp to. Wszyscy. Siły nie ma.
Kurde, oblałem się browarem! Co? Ja tylko telefon.
Kochani, sprzątamy oczywiście. Żeby nie było, że śmiecimy.
Cały czat Menelix. Raz, dwa, trzy. Menelix.
Mariusz, lej! Lej, Mariusz, nie bój się.
Piwo otwieraj. Dawaj, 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 dawaj.
Lejesz, Mariusz, całe życie chlałeś.
Pokaż bliżej kociołek.
Całe życie chlałeś, kurde.
Siemano widzowie, siemano, wróciłem. Jedziemy, jedziemy. Dobra, Łukasz, tam na ten, na dach. Trzymasz na kolana. Ale grubo na ulicy. Każdy czeka, czy policja przyjedzie, ale nie, to nie jest chyba miejsce publiczne, co? Nie, nie jest. Tak sobie wjechać chyba. Są fani przyjechali! Siema, siema! Wykopek chyba.
Siema. Siema, pewnie.
Pokaż to, ty! Pokaż to, co się dzieje!
No pewnie.
Specjalnie tu przyjechałeś?
No kurwa.
Co wiedziałem, że w Bydgoszczy jesteś?
No.
Siema.
Siema.
Mamy pierwszego fana, widza. Siema.
Siema.
Ty kierujesz, wyłącz muzykę na chwilę.
Cześć. Tak. Niestety się nie napiję z wami.
Uważaj, że tam korek pływa. Korek pływa.
Mamy tutaj zioła, przyjechał.
Dobra, to cyknę sobie fotkę, jak można.
Dobrze, wyłącz muzykę na chwilę, Sebastian. Jak to mówi Magical na streamie i ogólnie, pierwsza szklana zawsze zerowana, widzowie, wasze zdrowie, zdrowie tutaj kolegi. Dawaj, fotę
Zdrówko.
Jak masz na imię?
sobie zrobimy.
No ja to chcę ten, sobie kliknę.
O. Widać?
Jo, dobra.
Zajebiście.
Dzięki.
No. Miłego dnia, słuchaj, dziękuję, że dla nas odwiedziłeś.
No, miłego, ja w robocie, także.
Siemano. Pierwsza szklana zerowana.
Spokojnie, tamten jest zając, nie ucieknie.
Wasze zdrowie. Bardzo się cieszę, widzowie, że jesteście. Jutro stream powrotny o 19:00. Lecimy.
Ale jaja, chłop z roboty, kurde. Lej, Mariusz, lej, nie bój się, lej!
A!
U Daniela lałeś tyle.
Tajniacy?
O.
Nie myślałem.
Centrum onkologii!
Centrum zdrowia.
To co? Druga szklana? Łapki w górę, kto chce drugą szklankę. Ale czerwoną twarz masz.
Lej, Mariusz, lej, kurwa, cały życie.
No. Na razie, cześć! Muzyka potrzebna teraz. Teraz włączymy.
Te papiery do przodu wezmę jego.
Łukasz, to weź ten, muzykę włączaj, odpierdalaj.
Tu, mama. Bo mi się wysypały się.
Mama, ty w ogóle jesteś jakaś inna.
Co? Ja nie robię tutaj.
Nie kuma, ty w ogóle się nie pokazujesz nic, ja nie wiem.
W domu się pokażę. Pij to pierwsza, nie?
PZ-cik, dawaj na cztery szklanki.
Co?
No dzisiaj nie mogę, dzisiaj muszę ogarnąć dużo spraw jeszcze z życia, nie? Gosia, podejdź tutaj do nas, pokaż się, mama. Muzyka.
Ja tak nie mogę streamować.
Cześć.